Wielki konkurs Galaxia Sun. Wytnij z trzech opakowań filiżanki i wyślij je do nas. Wygraj jedną z 1000 nagród niespodzianek lub wspaniałą wyprawę do Ameryki Południowej. Szczegóły konkursu w sklepach.
Kanal Plus to najlepszy prezent na święta i na cały rok. W paczce od Mikołaja możesz znaleźć ponad 100 hitów w świątecznym maratonie filmowym, a przez cały rok codziennie premiery z samymi gwiazdami. Zostań więc świetnym Mikołajem i podaruj swojej rodzinie Kanal Plus. Kanal Plus teraz 40% taniej. Zadzwoń 022 65 70 999.
Pamiętaj, dobrze rozgrzej piekarnik. Hmm?
Dużo więcej żywności pozostaje w domu, odkąd zjawiło się Waxi. W próżniowym zestawie żywność zachowuje świeżość o wiele dłużej. Przed zamrożeniem jedzenie pakowane jest w torebki Waxi. Świeżość i oszczędność zapewnia Waxi, próżniowy system Ceptera.
Chrześcijaństwa i Jan Paweł II.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był wybitny fotografik pan Adam Bujak. Dziękuję bardzo, a teraz jeszcze proszę obejrzeć ten film.
Dziękuję serdecznie.
Dokument BBC, który zobaczyli Państwo 4 dni po jego prezentacji.
Et maintenant, messieurs, j'ai l'honneur de vous présenter notre invité, venu tout spécialement de Pologne, Monsieur Jan Nowak.
Oto uniwersalny tłuszcz roślinny, sekret udanego smażenia. Smaży wszystko w bardzo wysokiej temperaturze, co skraca proces smażenia i czyni potrawę soczystą i chrupiącą. Nie wydziela przykrego zapachu, nie ma smaku, więc wydobywa naturalny smak smażonego kurczaka i każdej innej potrawy.
Planta. Rewolucja na patelni.
Sosy Knorra. Tak proste w przygotowaniu. Oryginalne, aromatyczne. Nadadzą twojemu daniu wyjątkowy smak.
Wspaniał. A teraz trzy sosy Knorra do pieczeni biały i pomidorowy. Każdy po supercenie.
O, masz telefon?
Tak, to Siemens S6. Era GSM oferuje go teraz w promocji za 422 zł. Z aktywacją.
No co ty, 422 zł?
Dokładnie. Era to świetna sieć, duży zasięg, doskonały serwis, a dźwięk tak czysty, że czujesz się, jakbyś był tam, gdzie dzwonisz.
Gdzie oni wszyscy są?
Oni już kupili. Tobie też radzę.
Telefon z aktywacją i ładowarka na biurko za 422 zł. Promocja trwa.
Nazywam się Henryk Zając. Od 16 lat naprawiam pralki. Większość awarii wynika z osadzającego się kamienia. Tego nie widać, ale obrośnięta kamieniem grzałka wygina się i przepala. Bęben się niszczy i pralka zepsuta. A rozwiązanie jest proste. Calgon chroni pralkę przed kamieniem. Te części są z pralki, w której Calgon stosowany był do każdego prania w każdej temperaturze. Tutaj kamień się nie osadził. Różnicę widać od razu.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Nowa promocja Kasi. Trzecia książka kucharska Kasi to pierwsza, którą możesz mieć za darmo. Ta książka to nie tylko 60 nowych przepisów, to także 60 sprawdzonych sposobów na to, by usiąść przy rodzinnym stole i razem odkrywać najsłodsze strony każdego dnia. Więcej informacji na opakowaniu, szczegóły w prasie i regulaminie. Z Kasią ci się upiecze.
Zobacz, zmienił kolor.
Wiedziałem.
Mamy twardą wodę. To dlatego nie mogłam doprać ubrań do białości.
Dlatego połączyliśmy zmiękczacz wody i nowe składniki czyszcząco-wybielające, aby stworzyć nowy Vizir. W twardej wodzie kamień utrudnia proszkom działanie, ale nowy system czyszczący Viziru jest odporny na twardą wodę i dlatego może w pełni usunąć brud i pozostawić tkaninę czystą i białą jak nigdy dotąd. Nowy Vizir, czysta biel w każdych warunkach.